No cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku Overwatcha na moim kanale. I pobierzmy sobie pierwsze demko na dzisiaj. Bardzo często ostatnio na Overwatchu trafia mi się Office. Jeżeli chodzi o odcinki, jeżeli chodzi o live'y, a tym razem Nuke. W sumie dawno Nuke'a nie było. Nie wiem, ile tam odcinków temu ostatni był Nuke, ale oczywiście był to Spinbot, więc no, tak trochę słabo. Zobaczmy, co tutaj się będzie kryło. Za dziwadło. Czekamy. O, dobra. Okej, antyterrorysta dwadzieścia osiem, pięć, dziesięć. No więc takie statystyki nawet... O, zna bardzo szybkie wejście na drabinę, to mi się podoba. Movement w... Movement w miarę taki sensowny. Aimbota raczej nie ma, ale... Ale to było dziwne, trzeba przyznać. Aha, i grałem w ogóle we dwójkę. Grałem w ogóle we dwójkę. Pan podejrzany chyba ma skrypt na B H. Tutaj próbuję się boostnąć. W ogóle strasznie dziwnie to wygląda. Nie wiem, czy, czy to są jakieś niskie rangi, czy, czy o co tutaj chodzi, ale... Bo to na pewno są skrypty na B H, tak? To już chyba tutaj widzimy wszyscy. Oni tutaj próbują jakiegoś dziwnego boosta. Ciągle. Nie wiadomo w ogóle, o co chodzi. Dzięcioł najprawdopodobniej też na odpale. Ci grają we dwójkę. Mega dziwne demo. <laughs> Ale jest coś innego. Jest coś innego niż zwykły, zwyczajny spinbot. Tam w ogóle gościu próbował z Zeusa gdzieś na jakieś trzydzieści metrów. Wydaje mi się, że pan podejrzany ma tylko i wyłącznie wallhacka i skrypty na B H. No ja nie widzę u niego w żaden sposób żadnego aimbota. Raczej, tak jak mówię, no skrypty na B H i, i tylko wspomaganie pola widzenia, więc to by było mega dziwne. I pytanie, jak on bił trzydzieści jeden fragów, jak on tak ze strzelaniem troszeczkę na bakier. Zresztą sami widzicie. Zresztą no, przeciwnicy też raczej nie reprezentują jakiegoś wielkiego poziomu. Nie wiem, czy pan podejrzany czasem nie wybuchnie razem z bombą tutaj. No bo te sajty są... O, okej. Połączone chciałem powiedzieć. Ale stojąc na reaktorze widocznie mm, się tutaj jakoś inaczej przyjmuje to obrażenie. No powiem wam szczerze, że ciekawe demo. E, oczywiście zostaniemy tutaj do końca. No nie wiem, czy griefing można za to dać. Oczywiście buścik tym razem się udał. Bo trzecia runda, w której tutaj próbują właśnie boosta.
No dobra, odpalmy sobie może konsolę i sprawdźmy. Sprawdźmy sobie, będzie tutaj aimbocik jakiś. Okej. Czy ten celownik jakoś bardzo lata? No nie lata chyba, nie? Tak mi się wydaje. W ogóle dziwne jest to, że grają tylko we dwójkę. Hmm, czy wykikowali? Czyżby wykikowali właśnie swoich teammateów? Co? O co tutaj chodzi w ogóle? Teraz stoi na awku przez chwilę. O, i teraz już taki konkretniejszy. Ten B H. Być może nawet za chwileczkę zobaczymy tutaj spinbota. To jest całkiem prawdopodobne. Scout kupiony. No tam dzięcioł wiadomo, już leci. Dzięcioł się już nie pierdzieli po prostu. Natomiast pan podejrzany z tym aimbotem chyba jeszcze troszeczkę czeka, żeby nas zaskoczyć. O, i chyba teraz widzieliśmy właśnie aimbota. Chyba teraz widzimy właśnie aimbota i właśnie chyba na to czekaliśmy. Mhm, dobra. Pięknie. No, tak więc mamy ustrzelonego jednego. Wydaje mi się, że możemy mu dać w sumie tutaj yy, za wszystko. No, nawet z tym griefingiem cztery na cztery to będzie dobry, dobra tutaj ocena. Dobra, przesłamy i lecimy z następnym. No dobra, drugie demko. Zobaczmy sobie. Co to będzie za mapka. Już się nie mogę doczekać po prostu kolejnego świetnego cheatera. Ale czy będzie taki świetny? Czy będzie raczej słaby? No, wracając, jak dobrze wiecie, tam widzieliście, że jednak spadłem z tego M G dwa bardzo szybciutko do M G jeden. No, niestety długo się tą rangą nie nacieszyłem, ale no tak jak mówię, mi tam na randze nie zależy, więc no, to tam będzie, to, to po prostu będzie i tyle. Mirage, Mirage turniejowy, taka będzie kolejna mapa i z tego co widzę jest, kurczę, demko troszeczkę zlagowane. Tylko tak, to może być ciekawe demo, wam powiem. Bo to może być demo z wallhackiem, ale niekoniecznie z aimbotem, więc yy, no ze skryptami na B H to na pewno, ale widać tutaj już na pierwszy rzut oka, że gościu nie jest jakiś bardzo ogarnięty. No, wiecie co, przydałoby się chyba zrestartować grę, bo mm, no wtedy będziemy przynajmniej wiedzieli, czy ma aimbota, czy ma... No, wallhacka wydaje mi się, że ma, skrypty na B H ma, tylko teraz musimy poczekać na tego aimbota. Zrobimy malutki restart i dla was to tylko chwila i, i zaraz się widzimy. Dobra, już tutaj jesteśmy. Naprawdę to jest mega uciążliwe, że trzeba tak skakać z tymi demami, bo to różnie czasami wygląda. Mam tylko nadzieję, że teraz nie będzie czegoś takiego, że Przepraszam, że typek yy, no, zacznie po prostu strzelać obvious yy, headshoty same i <laughs> no, to, że ma wallhacka, to myślę, że, że widać tutaj właśnie skrypt na B H już było wcześniej, zdecydowanie widać. Tylko teraz czekamy na tego aimbota, czy w ogóle tutaj takowy się pojawi. No, dosyć słaba sytuacja tutaj pan podejrzany. Gramy z Auga, czyli tak troszeczkę słabo bym powiedział. I mówię, jest to na pewno gracz początkujący ze względu na to, że widać, jaka tutaj panika panuje. Natomiast widać też to po tym, jak robi po prostu B H, nie? Bo jednak tego bunny hopa robi tak dosyć, dosyć cienko. Tak naprzód, w ogóle bez, bez jakiegoś przyspieszenia, że tak powiem. Bo jednak trzeba się na te, na te boki obracać, żeby, żeby było to dodatkowe przyspieszenie. A jak się tak skacze z dupy po prostu prosto na B H, to też oczywiście jest szybko, ale, ale to nie jest to samo. No i po czymś takim jak na razie, o, tutaj możemy mu dać griefing, zostanie na respie, tak, nigdy nie stójcie na respie. Może nawet coś pisał. Czy on jest zmutowany? Nie, nie jest zmutowany. siedemdziesiąt osiem pingu. Okej. No nic ciekawego, tak jak mówię. Czekamy tutaj tak naprawdę tylko i wyłącznie na tego aimbota. E, tutaj dwie osoby na rampie, więc no poczekajmy i zobaczmy. Wydaje mi się, że jakby był aimbot, to już tutaj dawno by coś poszło. Hmm. Wiecie, na wallhacku to też tak dosyć łatwo sobie na tą głowę namierzyć. Natomiast nie ma tego, chociaż, chociaż może właśnie jest ten mechaniczny, charakterystyczny, charakterystyczne mechaniczne przejście. No nic, poczekamy, bo jak na razie to powiem szczerze, że tylko w trzech płaszczyznach go będę sądził, bo nie widzę w ogóle, żeby miał tego aimbota. Podejrzenia są, ale pewny na sto procent nie jestem, tak jak mówię. To jest jak dla mnie zdecydowanie za mało, bo celuje się po prostu raczej na wallhacku. Tylko pytanie, czy on się kryje, czy on naprawdę jest taki słaby, że, że robi coś takiego, nie? To jest moje pytanie. Czy on jeszcze tutaj próbuje się kryć? Bo jeżeli tak, to jest naprawdę... O, no i tutaj mamy taki typowy griefing już, więc tutaj, tutaj właśnie na taką akcję czekaliśmy. Tutaj jest już taki typowy griefing, taki jamski. Pozdrawiam S D siaka, który to oczywiście teraz montuje.
który lubi sobie czasami taką kosę w plecy Drivixowi wsadzić, no bo nie powiem, że nie, podczas matchmakingu losowo. Czy to kosa pod żebro, czy kosa w plecy. Nawet czasami po prostu ostrej amunicji do mnie przymierzy i pociągnie za spust, zabierając mi połowę swojego cennego życia, które może uratować niejedną rundę, ale pan A S D siak, tudzież Sorry Bro, ma to głęboko w poważaniu. Wow, tutaj bardzo ładna runda w ogóle po stronie antyterrorystów. Dziwne to jest to, że to nie sprowokowało pana podejrzanego do tego, żeby odpalić spinbot, choć wydaje mi się, że tak mało doświadczona osoba, jaką właśnie jest pan podejrzany, no nawet nie wie, jak tego spinbota włączyć. Ale wydaje mi się, że on dalej się kryje. Że on jednak dalej się kryje. Chociaż no te, te reakcje ma naprawdę bardzo dobrze. Jak na osobę początkującą wydaje mi się, że chyba tutaj wspomaganie celowania jednak będzie. No, bo na pewno wspomaganie pola widzenia daje mu to, że, yy, że będzie wiedział, w którym miejscu mniej więcej celować. Natomiast no, czy on ma aimbota? No nie ma takiego klasycznego, takiego typowego zatrzymania choć się choć na chwilę yy, tego celownika na tej głowie. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że, że to jest tylko tak naprawdę połowa yy, czasu, połowa prędkości, jaką jest pokazywane demo, czy może właśnie spróbować na jeszcze mniejszej prędkości, żeby zobaczyć, czy, czy po prostu nie ma tego charakterystycznego przejścia, bo ja cały czas tego nie widzę. A tu tylko o to tak naprawdę chodzi. Tylko i wyłącznie o tego aimbota, no bo trzy sprawy mamy już tak naprawdę pewne. W stu procentach. Nie ma włączonego też no flasha, więc... Ale powiem wam, że mi się wydaje, że on nie ma aimbota, naprawdę. Co jak co, no ma wszystko inne, tylko nie ma aimbota. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ja mu w, ty w tym momencie nie jestem w stanie dać po prostu aimbota, no bo... Nie, bo ja nie widzę podstaw ku temu, nie? Strzela czasami głowę, ale to jest tylko siedemdziesiąt procent, no chociaż to trzydzieści trzy fragi, więc... Tak przy dobrym układzie to... Przynajmniej... Czekajcie, Drivix Matematyk, przynajmniej te dwadzieścia cztery fragi to są strzały w głowę, no i teraz ta głowa taka aimbotowa, bym powiedział. To to może być pod przycisk, no bo widzicie, teraz na przykład w ogóle nie trafił. Teraz znowu trafił taką głowę i później właśnie jak trafił już tą głowę, to jest takie z dupy nagle odchylenie tego, tego celownika, w ogóle myszki w inną stronę, więc no, czy osoba, która aż tak bardzo rusza myszką, będzie w stanie... Yy, on się ewidentnie kryje, zobaczcie, on wie, że kaczka jest na respie, Boże, na respie, na standardzie.
On próbuje skanować smoke'a, gdzie nikogo tak naprawdę nie ma. Mega dziwny gracz, naprawdę, mega dziwny cheater. Ale dużo mówi o tym, że właśnie będzie miał, że może mieć aimbota, ale też dużo mówi o tym, że po prostu yy, operuje tak na wallhacku. No zobaczmy teraz. No nie, to, to chyba było właśnie te, teraz idealne. To chyba właśnie nam pokazało, że chyba będzie tutaj jednak aimbot. Za dużo razy mówię chyba, wiem. Ale cały czas to są tylko przypuszczenia, tak jak mówię. To nie jest pewna sytuacja, chociaż no... Teraz więcej jest takich fragów, gdzie tak naprawdę no aż się prosi o to, żeby, żeby tutaj jednak dać reporta za, za aimbota. Ale powiem wam, że ciekawe demka. Najważniejsze jest to, że nie ma tutaj spinbotów, ok? To jest chyba najważniejsze. Dobra, zobaczmy teraz tego fraga na ośmiornicy. Właśnie. Mówię, to nie jest taki gracz, który, który mógłby takie głowy strzelać, bo ja widzę po movemencie, że to nie jest osoba doświadczona. Że on nawet sam golda nie wbił. Bez cheatów w znaczeniu. Bez pomocy innych osób. To jest właśnie taka osoba. On wychodzi tak naprawdę. Nie, to będzie aimbot raczej. To pod przycisk i o dziwo mega dobrze skonfigurowany, więc konfig albo ktoś mu podesłał, albo po prostu potrafi aż tak dobrze obsługiwać, posługiwać raczej cheatami. Chociaż tutaj zobaczcie, na kucaku wyszedł. Nie poszło, no. Kurczę, no mogę, mogę żałować tej, tej decyzji, ale wydaje mi się, że tu jednak będzie wspomaganie celowania pod przycisk. Głównie pod przycisk, no bo, bo nie było widać żadnych aimlocków, czy, czy chociażby wodzenia celownikiem za głową, czy inną częścią ciała, raczej modelu postaci. Więc wydaje mi się, że tutaj zaznaczymy wszystko, choć tak jak mówię, no, z tym wspomaganiem celowania nie jestem w stu procentach pewny, ale to jest tak mniej więcej dziewięćdziesiąt pięć i pół procent. Dobra, nieważne, przesłamy i lecimy z następnym. Dzisiaj też, jeżeli chodzi o demka, bardzo szybko przychodzą, to mi się bardzo podoba. Wręcz, no, niemal automatycznie po zakończeniu nagrywania. O, i mamy cache'a. Super. Nuke, Cache, Mirage. Okej. Fajne mapy, naprawdę bardzo fajne mapy. I zobaczmy. No ale tutaj już niestety. Tutaj już niestety będzie nic ciekawego do oglądania.
Tutaj mamy typowego cheatera. Więc tutaj za dużo, <laughs> za dużo nie pomyślimy, jeżeli chodzi o to demo. Nie ma się nad czym rozwodzić po prostu. Więc polecimy następny. Bardzo szybko pochwaliłem <laughs> jednak C S A, bo na to demko musiałem czekać jakieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut, więc no jest to dosyć długo, biorąc pod uwagę, że na wcześniejsze czekałem tak no, kilkanaście sekund. Więc no tutaj troszeczkę się teraz C S nie popisał. Musiałem jeszcze restartować grę chyba z pięć razy. Może będzie jeszcze inna mapa. Jest to Inferno, więc naprawdę bardzo różnorodnie dzisiaj. Bardzo mi się to podoba. Mega różnorodnie, praktycznie same nowe mapy. No kurczę, w znaczeniu... Co to było? W znaczeniu wiecie, o co mi chodzi. No, nie ma czegoś takiego, że tylko Mirage albo tylko yy, ten Nuke czy, czy cokolwiek. Tylko są naprawdę... Jest naprawdę bardzo dużo map. Mamy rozgrzewkę, pan podejrzany. Pierwszy taki testowy strzał w e, ścianę. Oczywiście tutaj sprawdzę, czy ma nóż podstawowy. Sprawdzę sobie wszystkie swoje bronie, które posiada. A jak na razie to nie posiada ich zbyt wiele. I tutaj właśnie tak wygląda rozgrzewka pana podejrzanego. No, jest to podejrzane, jakby nie patrzeć. No bo jest to... <laughs> Kurczę bele. No tak. <laughs> Co za chłop. Nie, naprawdę. <laughs> Naprawdę. Pokażę on coś jeszcze. Nie, nie pokażę. Pokażę jeszcze właśnie skrypty na bunny hopa, który właśnie posiada. Tak więc <laughs> to było szybkie. To było mega szybkie, ale nie, nie, nie. <laughs> Właśnie już po rozgrzewce mi coś. A coś mi tutaj się nie podobało właśnie. Dobra. I lecimy w takim razie z ostatnim demkiem. No i dobra, ostatnie demko na dzisiaj. Zobaczmy. Czyżby była inna mapa? Nie wiem, może jakiś dust teraz? Bo w sumie Dusta jeszcze w tym odcinku nie było, to by było ciekawe naprawdę. A jednak Mirage, dobra. Miejmy nadzieję, że chociaż będzie na co popatrzeć, a nie, że zaczniemy, a raczej skończymy ten odcinek w takim dosyć smutnym humorze. Jednak zaczyna się obiecująco. Oj. <laughs> Pan podejrzany dostał taką kosę, niczym ja od A S D-siaka. Znowu pozdrawiam.
Bardzo często w sumie taką dostaję, ale wydaje mi się, że pan podejrzany jednak będzie miał aimbota i również wallhacka. Nie prezentuje on oczywiście, no, to chyba widać. O, mamy też griefing, to jest super. I mamy wallhack, griefing, aimbot. No, czekamy teraz tylko tak naprawdę na skrypty na B H, ale widać, że pan podejrzany nie prezentuje jakiegoś dobrego poziomu. Silver. Ja tu widzę Silvera tak naprawdę. Czekać tylko aż odpali. O, ale są skiny. Są jakieś skiny, chociaż tyle. <laughs> M P siedem. Bardzo ładny frag. Nie, a tak, tak szczerze, no to nie wiem, czy jest sens czekać na, na te skrypty na B H. Może go tak po prostu, może do demku po prostu tak przejdziemy sobie na tej najwyższej prędkości, żeby tylko zobaczyć, czy czasem nie ma jakichś skryptów na B H. Nie wiem, czy jest to konieczne, bo w sumie nikt mi jednoznacznej odpowiedzi nigdy w komentarzach nie napisał, czy, czy jest to konieczne właśnie czekanie do końca, jeżeli mamy no niepodważalne tak naprawdę dowody na to, że, że tutaj powinien być wag. Czy jeszcze musimy czekać właśnie na te skrypty na B H, czy nie musimy czekać. Po prostu te trzy na cztery tak naprawdę wystarczą. Ale nie widać, żeby tutaj skakał jakoś specjalnie. O, o, o. Teraz coś zaczął podskakiwać, ale to raczej czy jakieś takie pojedyncze skoki, wiecie o co chodzi. <laughs> No ale aimbot naprawdę bardzo słabo skonfigurowany. W porównaniu do tego pierwszego pana z Mirage'a, który tutaj najprawdopodobniej miał tego aimbota w końcu, no to to jest bardzo słabo <laughs> skonfigurowany aimbot. W ogóle, no, tak jak mówię, ta osoba mi wygląda na jakiegoś takiego typowego silvera. Ni to movementu nie ma, ni to nic. Ja jeszcze swoich atakuje, <laughs> no zobaczcie. Celownik na, tak naprawdę się lokuje na, na głowie przeciwnika. <laughs> Ale ładne fragi. Dobra, czyli nie było, nie było jednak skryptów na B H, więc tego nie zaznaczamy, ale jak najbardziej tutaj griefing myślę, że możemy zaznaczyć. Dobra, ja wam chciałem bardzo serdecznie podziękować za dzisiejszy odcinek i zaprosić was oczywiście na jutrzejszy odcinek ze Skrzydłowego z Randomem, no, który myślę, że będzie naprawdę mega fajną przygodą, a ja lecę go w tym momencie nagrywać. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.